Twórca Ninjago potwierdza trzeci sezon naszego ulubionego serialu Ninjago Powstanie Smoków i jednocześnie wspomina o różnych tajemniczych kwestiach i wątkach fabularnych, które zostaną wyjaśnione w nowych odcinkach. Czego możemy spodziewać się po sezonie drugim i trzecim? Oglądajcie do końca, aby się dowiedzieć. 3 dni temu, a dokładniej mówiąc 15 listopada, ktoś zapytał w serwisie X, dawnym Twitterze, jaki był powód uwięzienia Zane'a w kapsule, jak tam trafił, kto go tam zamknął, o co w ogóle chodzi z tym tajemniczym miejscem. Zapytał, czy istnieje jakakolwiek szansa na wyjaśnienie tej sprawy. Doc Wyatt, czyli jeden z czołowych twórców Ninjago, odpowiedział, że zostanie to wyjaśnione później, ale nie prędko. Aby nie mieć żadnych wątpliwości, ktoś postanowił dopytać, czyli dowiemy się, o co chodziło z Zane'em, ale nie w sezonie drugim, tak? Odpowiedź Doka była twierdząca. To jednoznaczne i pierwsze oficjalne potwierdzenie tego, że trzeci sezon Ninjago Powstanie Smoków jest już zaplanowany i na pewno powstanie. Zresztą już następnego dnia Doc Wyatt otwarcie przyznał, że LEGO przygotowało kilkuletni plan rozwoju tej serii i oczywiście, tak jak wiemy już od dłuższego czasu, cała ta historia przedstawiona we wszystkich sezonach Powstania Smoków, niezależnie od tego, ile ich będzie, ma być ze sobą połączona. Czyli to, co rozpoczęło się w sezonie pierwszym, który mogliśmy obejrzeć w tym roku, będzie miało swoje zakończenie dopiero za kilka lat w ostatnim sezonie serialu. Czyli temat fuzji i smoków źródła będzie cały czas gdzieś tam w tle się przewijał. W niektórych sezonach pewnie będzie bardziej ważny, w innych będzie odgrywał mniejszą rolę, ale cały czas gdzieś będzie. Przyszłość Ninjago zapowiada się w takim razie całkiem nieźle i uważam, że jako fani możemy spać spokojnie. Doc Wyatt odpowiedział jeszcze na kilka innych pytań, z których możemy wywnioskować, jakie wątki poboczne zostaną poruszone w przyszłych odcinkach. Niektóre być może już w sezonie drugim, a niektóre później, tak jak właśnie sprawa Zane'a w kapsule, ale wszystkie ostatecznie zostaną poruszone. Chodzi o wątek kościstej przyjaciółki Cole'a, choć póki co nie wiadomo, w jaki sposób twórcy będą chcieli ugryźć ten temat, oraz o moce Lloyda i pozostałych ninja. Doc Wyatt jednoznacznie stwierdził, że zamierza poruszyć wątek mocy żywiołów, które w niektórych przypadkach są bardzo niezrozumiałe. Przede wszystkim chodzi o Lloyda, który włada energią. Jeśli porównamy działanie energii z pierwszych sezonów tego serialu do działania energii w Powstaniu Smoków, to zauważymy, że wyglądają one jak dwie zupełnie inne moce. Dlatego bardzo cieszy mnie to, że nowi twórcy Ninjago nie zamierzają milczeć i chcą poruszyć ten temat, aby rozjaśnić i ujednolicić moce żywiołów, które, no nie ma się co oszukiwać, są kluczowym i jednym z najbardziej ikonicznych elementów Ninjago. Bardzo podoba mi się to, jak Doc Wyatt angażuje się w społeczność swojego serialu i podtrzymuje ekscytację fanów. Odpowiada na prawie każde pytanie. Czy Lloyd będzie miał brodę w Powstaniu Smoków? Przecież już ma!